Cześć, witajcie! Dziś serdecznie Was zapraszam na materiał, gdzie przetestujemy, zobaczymy, jak się pali super pellet. Na samym wstępie serdecznie Was zapraszam do subskrypcji mojego kanału, jest to dla mnie bardzo istotne, a my przejdźmy do meritum, gdzie przetestujemy, zobaczymy, jak się pali w moim kotle Secom Technics Pellux z palnikiem S V trzysta. Zobaczymy, jak się pali otóż ten opał, a mianowicie super pellet, wartość opałowa równa lub większa siedemnaście megajouli na kilogram, worki standardowo piętnaście kilogramów, średnica sześć milimetrów i klas, klasa premium, co mm, bardzo fajnym jest na pierwszy rzut oka, bardzo jaśniutki pellet i ten pellet jest taki dosyć dłuższej e, długości. Także przejdźmy do otwarcia worka, zobaczymy też za chwilkę, jak się ten pellet nam rozpuszcza. E, warto wspomnieć, że tu i tu na worku mamy mikrowentylację. Oczywiście to jest strona producenta oraz e, numer kontaktowy. W takim razie otwórzmy otóż ten pellet i zobaczmy, jak on wygląda. I w takim razie otwórzmy sobie ten pellet, zobaczmy, jak on się nam tutaj prezentuje. O, mamy pelecik. Tak jak mówiłem, trochę taka dłuższa granulacja, czy średnia długość, ale to jest jak najbardziej w porządku. Fajnie to wygląda. I po otwarciu worka fajnie nam pachnie. Jest to też bardzo ważne. Bierzemy garstkę i rozpuszczamy sobie ten pellet. A więc garstka peletu wrzucamy sobie do wody i standardowo patrzymy, jak się nam ten pellet rozpuszcza. Widzimy, że od razu nam bąbelki powietrza wydostają się, czyli ten pellet już nam puchnie, co zresztą też widać. I widzimy, jak on nam szybko sobie puchnie. W oczach rośnie, także jest to dosyć dobry pro-, prognostyk. Zobaczymy oczywiście, jak będzie nam się paliło, ale zobaczcie, że jest to czystawa trocina. Bardzo szybko się nam rozpuszcza.
W takim razie możemy przejść do samego kotła, zobaczyć, jak się ten pellet nam pali. Jakie są ustawienia, jak to oczywiście wychodzi. Więc zobaczmy, jak się nam sprawdza na sterowniku Argo Speed Plus pellet, oczywiście pellet, super pellet. Kocioł dąży do zadanej temperatury, czyli do sześćdziesięciu pięciu stopni. Kocioł był wychłodzony oraz boiler, e, dlatego kocioł chodzi na sto procent mocy. Obiegu grzejnego nie grzejemy, także mamy obieg wyłączony. Dlatego spójrzmy na parametry, jak to wychodzi. Palnik, dziesięć sekund podawania, dwadzieścia jeden sekund przerwy, maksymalny wentylator przy dmuchawie czterdziestowatowej trzydzieści siedem procent, minimalny siedemnaście procent i minimalna moc dwadzieścia procent. Bardzo fajnie się to sprawdza. Za chwilkę przejdziemy do samego kotła, zobaczycie, jak wygląda wymiennik oraz jak się ten oczywiście pellet pali. Tak więc zobaczmy górę wymiennika. Zobaczcie, że kocioł jest bardzo, bardzo czysty przy tym e, pelecie. Dosłownie tutaj leciutki taki pyłeczek. Ścianki kotła bardzo czyste. Zobaczmy, jak się to nam pali na palniku.
A więc zobaczmy na palniku S V trzysta, jak się nam pali super pellet. Widzimy na ściankach tutaj naszej, naszych drzwi lekki taki pyłek, bardzo jasny. Tak wyglądają o, oczywiście wymiennik. Bardzo długi płomień z tego peletu, czyli charakteryzuje się on właśnie takim mocnym płomieniem. Z palnika nic nam nie, nie spieka. Tu delikatnie widać, e, taki kolor niebieski w rzeczywistości. Jak popiół? Popiołu jest bardzo, bardzo mało i bez w ogóle spieków. Zobaczcie. Tak wygląda popiół z tego peletu. Przejdźmy do podsumowania. Zobaczmy, ile tego nam pelet, popiołu z tego peletu zostaje.
A więc podsumujmy, jak się nam sprawdzał super pellet w moim kotle z palnikiem S V trzysta, kocioł oczywiście Secom Technics Pellux piętnaście kilowatów. Zobaczmy i podsumujmy. Otóż, e, ten opał. Wartość opałowa tego peletu równa lub, e, większa niż siedemnaście megajuli, jak najbardziej jest bardzo mocnym peletem, na pewno trzeba to nadmienić. Klasa premium, piętnaście kilogramów, średnica sześć milimetrów. Warto wspomnieć, że ten pelet, e, był taki dłuższy, e, niż, e, z tego, co znam różne klasy pelety. Ten na pewno ma taką fajną, e, większą średnicę i to też bardzo, bardzo dobrze, bo nasz opał się nie zatrzymuje gdzieś tam w rurach podawczych, także jak najbardziej jest to na duży plus. Spalone sto pięć kilogramów, zero przecinek trzy procent popiołu. Jest to wynik na-, wynik naprawdę bardzo, bardzo dobry, bez spieków. Tak wygląda oczywiście mm, popiół z tego peletu. Bardzo fajnie się ona sprawdza. W kotle, jak widzieliście, bardzo czysto przy tym pelecie. E, I faktycznie mogę go zaliczyć do peletów klasy premium, bo jest to bardzo fajny, e, opał, także jak najbardziej jest w porządku. Jeżeli ktoś tym peletem palił, to zachęcam do sekcji komentarzy. Tam oczywiście dajcie też swoją opinię, jak jeżeli ktoś palił z Was tym peletem, a my widzimy się w kolejnych materiałach. I warto oczywiście powiedzieć, że kocioł pracował przy tym pelecie na bardzo fajnych parametrach. Kocioł trzymał temperaturę, także jest to jak najbardziej w porządku. Do zobaczenia. Cześć.